Cześć, jak moglibyście już wiedzieć, zrobię taką krótką wystawę i moje wrażenia z Comic-Cona, który był właśnie w 1 czerwca, nadal trwa, bo trwa do niedzieli 4. Sam Comic Con był naprawdę wielkim wydarzeniem dla popkultury, fanów, ale nie tylko. Było tam też dużo fanów na przykład anime czy mangi. Bardzo spodobała mi się na pewno wystawa LEGO, którą wykonali użytkownicy Zbudujmy To. Na pewno na wielki plus budowle, <laughs> ale spodobały mi się te smaczki, na przykład zastosowanie potwora z Nexo Knights, czy Znajdź Pandę, która już była na przykład na Falconie w Lublinie w 2016. Bardzo fajne były też te napisy, żeby nie dotykać klocków, bo to je niszczy, takie humorystyczne, ale bardzo fajne takie mrugnięcie oka. Podobało mi się również zastosowanie figurek z Batmana, czyli Chaos Gotham, czy wspaniale odwzorowane budowle, na przykład Wawel, był również Biskupin, czy był jeden z zamków, którego niestety nie będzie na odcinku. Tutaj macie większość makiety miasta, w którym jeździł nawet pociąg. Cóż, jeśli chodzi o resztę Comic-Conu, brakowało mi troszeczkę klocków Lego, chociaż znalazłam jakieś komiksy stare z Ninjago i Bionicle i Hero Factory, pojedyncze postacie. Brakowało mi właśnie tych komiksowych stoisk. Myślałam, że będzie tego więcej, ale głównie skupiali się na mandze. A ja za mangą niestety nie przepadam, za anime również też. Bardziej Lego komiksy. Patrzcie, co bardzo ciekawego znalazłam tutaj. Taki smaczek. No i kupiłam sobie figurkę Funko Popa, na którą bardzo polowałam. Jest to Groot, taka unikatowa wersja. Jak chcecie, to może kiedyś zrobię dla Was recenzję. Były też również samochody z popularnych filmów, cenzura. Także dzięki Wam za oglądanie.